Graszka, co ty robisz? Czytasz bez okularów? To chyba jakieś czary. No dobra, ale jestem głodny. Idź przynieś coś. Pachnie tak samo jak inne. Muszę sprawdzić w necie. A, to nie czary, tylko większe litery. Dlatego Grażyna czyta bez okularów. O, i konkurs mają dla bibliotek. O, w bibliotekach są duże książki. No i jestem. Popatrzę sobie przez okno, a wy coś wybierzcie dla mnie. Wezmę te. I jeszcze poproszę o to samo z dużymi literami dla Grażyny.